Ja sobie naprawdę cenię takie te momenty, kiedy idę do warzywniaka i nie kupuję i nie uciekam, tylko chętnie wdaję się w pogawędkę i nagle się okazuje, że po prostu pani potrafi mnie zaskoczyć takim spojrzeniem.
Też tak. No tak. Bo to każdy człowiek.
Jest w tym tak jakiś silny przekaz, coś takiego mądrego, najnormalniej w świecie mądrego.
Tak, tak, tak.
No. Panie Tomaszu, nie ukrywam, że dzisiejszy dzień będę wspominała na pewno przez długi czas. Jestem piekielnie przejęta. Nie ukrywam, że zastanawiam się, dlaczego zdecydował się pan dokonać wyboru mojej osoby, jeżeli chodzi o to spotkanie. Tak na początek.
No raz, że spotkaliśmy się niedawno przedtem, już parę miesięcy temu, a poza tym też jestem fanem pani muzyki i czuję pani charyzmę i pani osobowość i dlatego wiedziałem, że zawsze to dla mnie będzie większym honorem i przyjemnością rozmawiać z osobą, która ma swoją jak gdyby wielkość i która się w sztuce, w muzyce obraca podobnie jak ja w jakiś sposób. W związku z tym czekam też z niecierpliwością na tą rozmowę i jak się to ona potoczy, jak nas razem poniesie i jestem pewien, że skorzystam z tego artystycznie również.
Tak. To w takim razie takie oto pytanie. Bardzo wielu artystów, no przynajmniej tak mi się wydaje, kiedy rozpoczyna swoją przygodę ze sztuką, marzy o tym, żeby wdrapać się na jak najwyższy pagórek, a wręcz nawet marzy o tym, żeby osiągnąć swego rodzaju szczyty w swojej dziedzinie. I bardzo wielu tego pragnie, a niewielu się to udaje. No panu się to udało, jest pan chlubą narodową, kimś, kto naprawdę, naprawdę w realny sposób osiągnął szczyty. I czy ma pan czasami wrażenie bycia takim samcem alfa, który sięgnął po wszystko? I jakiego rodzaju walki musiał pan stoczyć z całą resztą tych, którzy również marzyli o tym, żeby przejąć jakby przewodnictwo w stadzie, być tym wyróżniającym się osobnikiem, albo w jakie na przykład rodzaje piór musiał się pan przystroić, żeby uwieść samicę, którą jest cały świat?
Pióra to lubię, to faktycznie piór mam dużo i to była zawsze moja słabość, ta ptasia natura, że lubiałem się ubierać, dlatego może miałem skłonności do rockowych artystów, bo oni zawsze zwracali na te rzeczy bardzo, ale to bardzo uwagę. Natomiast jeśli chodzi o samca alfa, to chyba jestem bardzo nietypowym samcem alfa, bo ja walczę tylko z samym sobą.